Festiwal jako przedsięwzięcie to jest łączenie młodych, utalentowanych ludzi z drugą stroną, ze stroną biznesu.
Myślę, że to jest dobre połączenie. Po prostu młodzi, zdolni polscy naukowcy i świat biznesu, który oczekuje właśnie w przyszłości takich pracowników u siebie.
Spotykają się w jednym miejscu osoby, które mają różne pomysły, które mają różne projekty, inne spojrzenie na świat.
To, co właśnie trzymam w rękach, jest to robot, którego zadaniem jest znaleźć wyjście z labiryntu.
W tym kartonie znajdują się bakterie z rodzaju fotobakterium.
To robot posiadający sześć stopni swobody.
W moich badaniach zajmowałam się synchronizacją półkul.
Jesteśmy w stanie dzięki naszemu programowi zaprojektować misję na Marsa.
Jest dużą szansą dla młodych naukowców.
In fields of green and gold, sun beating down on us. Hand in hand we walk, watch as blackbirds flock. Time passing with the wind, the rivers flow downstream, and these simple things, they make our hearts sing.
Wszystkie prace zgłoszone do festiwalu były bardzo ciekawe, natomiast te, które znalazły się w finale, prezentowały już wysoki poziom.
Dzisiaj jestem laureatem bardzo prestiżowego konkursu Explory.
Wygrałam dzisiaj drugą nagrodę główną, a także wyjazd na międzynarodowy konkurs młodych naukowców Intel Ice.
Na festiwalu Explory zdobyłem trzecie miejsce. To jest to dla mnie ogromne wyróżnienie.
Życzę im tego, żeby rozwijali swoje zainteresowania i swoje pasje.
Żeby nigdy nie obniżali sobie poprzeczki.
I wytrwałości w tym, co realizują, żeby przełamywali bariery, żeby starali się udowadniać swoje racje.
To, co dzisiaj jest ich tylko zainteresowaniem, pewnym hobby, w przyszłości przełożyło się na drogę życiową, drogę, w której osiągną sukces.
To nie jest konkurs, który pozwala wygrać nagrody, to jest konkurs, który rozwija wasze pasje.
Ja nie żałuję, nie żałuję tego, że się zgłosiłam.
Szukamy talentów, nie możemy sobie pozwolić na marnowanie talentów.
Nazywam się Mateusz Stec, wygrałem Explory i chcę zmienić świat.